Cześć, siemano, z tej strony Maciej zero zero cztery siedem, a to jest pierwszy odcinek ciekawostek i easter eggów z Garry's Moda. Zaczynamy. Ta, nie będę tu robił cięć, bo po co? I na początek pokażę wam ciekawostkę, a raczej dwie ciekawostki dotyczące tych głównych map. No. Niech to się załaduje tylko i możemy zacząć. No. Niektóre mogą być znane, niektóre nie. Więc tak, pierwsza ciekawostka dotyczy o tej odnogi w tym tunelu. Wiecie pewnie co... Ej. Wiecie pewnie, co to jest za tunel, nie? Tu jest taka odnoga, ta lewa czy tam prawa. Tu znajduje się maskotka, której nie da się rozwalić. Nie da się usunąć. No po prostu jest. Zobaczmy tylko jeszcze coś. Wiecie co jest. <clears throat> No, tu można sobie chodzić, tak ten. I tak ta maskotka się prezentuje. Nie wiem, czy to ma być nawiązanie do czegoś, czy co, ale coś takiego jest. Więc tak. Następna ciekawostka dotyczy mapy pod mapą. O, tu jest mapa Flatwood i pod mapą Flatwood jest jeszcze jedna mapa. Też Flatwood, ale tym razem bez mostów, bez niczego. Można sobie chodzić oczywiście, budować różne rzeczy. No, wiecie. I łatwo może coś wyjść. Pod tą mapą już nic nie ma. Aha, i <clears throat> teraz ciekawostka. W Garry's Modzie mamy latarkę, tak? No. O, widzicie. Jak zejdziemy pod mapy, naciśniemy F, to zmienia się cała grafika. Znaczy, to, to czarne staje się białe. O tak. Tu, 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 tu. Dobra. To my wylecimy na górną mapę, o. I przeskoczymy do pokazania jeszcze jednej ciekawostki na innej mapie. G M kon-, podkreślnik Construct.
Ciekawostka dotyczy tutaj otóż takie rzeczy. Wrócimy pod mapę. To tutaj jest taka scena, ale to tam jest, to wszyscy wiedzą. Jest biały pokój. On się nie zmienia, jak mamy latarkę. O. Nie wiem, dlaczego on służy, ale wo- wolałem wam pokazać. I ciekawostka dotycząca tego miejsca. Jak stworzycie jakiegoś N P C-ta na tej mapie, to bądźcie pewni, że na pewno tutaj przyjdzie. Tu wbiegnie i wybiegnie. Nie wiem, czemu tak jest, ale dobra. Jak wejdziemy pod mapę, to możemy zobaczyć takie coś. Jak tam polecimy, czasem to długo trwa. <clears throat> O, to możemy zobaczyć mianowicie pra-, mm, prawdopodobnie tekstura mapa Big City. Nie jestem do końca pewny. Może sobie tu chodzić. No kurczę. O. A jak macie modyfikację mi-, mini-me chyba. Mm, modyfikację, której tu nie ma. Jak macie modyfikację mini-me, możecie się pomniejszyć, o. I se chodzić. No nie, nie daje tego samego efektu, ale no. Jesteśmy Antmanem, możemy skakać się pół metra. Więc to tyle. Ja się z wami żegnam. Piszcie, czy chcecie więcej takich serii. Na razie i cześć.